Ostatnia sytuacja, gdy w jednym z polskich miast w oknie życia pozostawiono dwuletnie dziecko, poruszyła wiele serc. Ale co tak naprawdę dzieje się z takim dzieckiem od strony prawnej?
Zgodnie z procedurą dziecko z okna życia trafia do szpitala.
Badania te mają na celu nie tylko ustalenie stanu zdrowia dziecka, ale także ustalenia, czy w przeszłości nie, było, nie zostało popełnione przestępstwo przez rodziców lub prawnych opiekunów tego dziecka. Następnie szpital zawiadamia sąd rodzinny, który to sąd wszczyna procedurę nadania nowej tożsamości takiemu dziecku.
Ta sytuacja jest wyjątkowa. Chłopczyk ma około dwóch lat. Pamięta swoją historię.
Prawnej. Dziecko, które zostało pozostawione w oknie życia, traktowane jest jako osoba o nieznanej tożsamości. To oznacza, że procedura jego ochrony zaczyna się zupełnie inaczej niż w przypadku dzieci, których rodzice wyraźnie zrzekają się praw rodzicielskich. Pierwszym krokiem jest nadanie nowej tożsamości imienia, nazwiska, daty i miejsca urodzenia przez sąd. Ten sam sąd zarządza również sporządzenie nowego aktu urodzenia dziecka nieznanych rodziców. Dopiero potem dziecko trafia do pieczy zastępczej wskazanej przez organizatora rodzinnej pieczy zastępczej, nie do rodziny adopcyjnej, tylko tymczasowej. Inaczej wygląda to, gdy rodzic, najczęściej matka, złoży w sądzie oświadczenie o zgodzie na adopcję bez wskazania konkretnej osoby. W takiej sytuacji dziecko może od razu trafić do nowej rodziny, jest to tak zwana preadopcja, czyli do rodziny gotowej je przysposobić. To ważne z punktu widzenia dziecka. Szybkie nawiązanie więzi z opiekunem już od pierwszych dni ma ogromne znaczenie dla jego rozwoju i poczucia bezpieczeństwa. Takie oświadczenie można złożyć w zasadzie od ręki w sądzie właściwym dla miejsca zamieszkania rodzica lub jego pobytu. Dlaczego warto promować wiedzę o takiej możliwości? Czasem decyzje są dramatycznie trudne, ale prawo daje możliwości, aby pomóc dziecku jak najlepiej zacząć nowe życie z nową rodziną. Jesteśmy kancelarią, która rozumie nie tylko prawo, ale także ludzi i ich trudne sytuacje, w których się obecnie znajdują. Jeżeli potrzebujesz wsparcia w sprawach rodzinnych, jesteśmy tu, aby Ci pomóc. Z empatią i profesjonalizmem. Zapraszam do kontaktu.